No i hejo. Rozsadziłem Black Steam kolokazję. O, zobaczcie. To jest właśnie ta mateczna. Tutaj następna sadzonka będzie. I tutaj zobaczcie ile. A tu jest następna. Ile małych. Pierwszy rok teraz w lecie rozkręciłem się z nagrywaniem filmów. Montuję w YouTubie. Mam kanał swój. Nie chciałem filmować, ale chcę też się chwalić moimi roślinami. To jest ogród Marcina. Inny od wszystkich. Wszystko trzymam inaczej i hoduję inaczej. Pewnie na wiosnę będzie jakaś sprzedaż, bo jest dużo. Dużo jest młodych sadzonek. Jak coś, to piszcie na komentarzach. Nadwyżka będzie, to na pewno będzie jakaś sprzedaż. Piękne liście. Black Steam. Jest coś się narobić, jest rycia w tej ziemi, jest, ale szaleję normalnie na punkcie ogrodu. Uwierzcie mi, ale szaleję. Trzymajcie się. Ciepłego wieczoru. Cześć Wam.